Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku ryb w Waszym czytaniu na maj. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co, to, co czujecie, to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Warto oczywiście sprawdzić swój ascendent, czy też znak księżycowy. Tam również możecie otrzymać jakiś przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli te energie, to czytanie nie będzie z Wami rezonować, a tak może być, bo czytanie jest specyficzne. Energie są dosyć trudne na ten miesiąc. Znaczy trudne. W zależności jak na to spojrzeć, tak? W każdym razie, bo tutaj... No dobra, ale od początku. Bo tutaj trochę tak wygląda, ogólnie rzecz ujmując, tak jakbyście się czegoś kurczowo trzymały, trzymali, ze względu na to, że czy dana sytuacja, czy dana osoba, relacja, może chodzi o nawet o współpracę zawodową, daje Wam to pozorne poczucie bezpieczeństwa, tak? Ale nie daje Wam to, to żadnej satysfakcji. Być może w przeszłości było inaczej, ale na tą chwilę to wygląda tak, że no mówię, ta sytuacja czy ta osoba nie daje Wam tego, tego poczucia, poczucia spełnienia. I to może budzić Wasze rozczarowanie, możecie czuć jakiś taki ból, zawód w związku z, no mówię, z tą zaistniałą sytuacją. Dla każdego to będzie coś innego, bo to może się tyczyć, tak jak powiedziałam, współpracy zawodowej, to może się tyczyć Waszej relacji, mm, Waszej relacji, tak? Yy, albo ogólnie jakiejś sytuacji związanej z osobą Wam bliską, tak? Bo już jeżeli chodzi o początek miesiąca, to tutaj widać, że mogą pojawić się trudne emocje, mogą poja- może pojawić się jakiś taki konflikt wewnętrzny, konflikt pomiędzy Wami i właśnie kimś bliskim. Tak jakby by było ciężko dojść do porozumienia, tak? Tak jakby pewne rzeczy, ważne rzeczy Wy widzicie zupełnie inaczej niż, niż na przykład ta osoba, tak? I mówię, i ta cała sytuacja budzi w Was taki dysonans, tak? Bo z, mówię, z jednej strony trzymacie się czegoś, tak jakbyście się czegoś uczepiły, uczepili kurczowo, no bo jest bezpiecznie tak jak jest. No ale z drugiej strony Wy emocjonalnie czujecie się w tej sytuacji coraz gorzej. I tu trzeba się zastanowić, Dlaczego ja tak się boję? Czego się najbardziej obawiam? Co mnie stresuje? Co gorszego mogłoby się wydarzyć, tak? I przestać sobie wmawiać, jeżeli macie taką tendencję do myślenia w tym kierunku, że a co jeżeli spotka mnie um, jeszcze jakaś gorsza sytuacja, jeżeli to sobie odpuszczę, tak? A co jeżeli będzie jeszcze gorzej niż dotychczasowo? To jest wszystko kwestia Waszych przekonań. Pamiętajcie, to Wy, Wasze myśli kreujecie Waszą rzeczywistość, więc to, na czym skupiacie uwagę, to będzie rosło. Siłą rzeczy. Więc wybierajcie mądrze, na czym tą uwagę właśnie skupiacie. Naprawdę tutaj świadomie możecie zmienić to przekonanie raz na zawsze. I wybrać po prostu radość, wybrać spełnienie, wybrać szczęście dla siebie. Nie zgadzać się na, na złe traktowanie, czy po prostu na coś, co jest niezgodne z Wami, z Waszymi przekonaniami, z Waszymi wartościami, tak? Jeżeli by mówić w kontekście relacji albo jakiejś współpracy, no to faktycznie może tutaj dojść do, nawet do zakończenia. Nawet do zakończenia. Um. I nie wiem, być może mówię do osób, które po prostu um, miałyście do czynienia z osobą, która nie wiedziała, czego chce, tak? Albo miała jakiś problem, albo tutaj e, no, kierowała się w życiu zupełnie innymi wartościami. I niewykluczone, że w tym miesiącu powiecie stop, albo y, ten konflikt, tak, y, że tak powiem, tak narośnie, że być może nie będzie co zbierać. Bo to, co... Y, hmm, bo ja bym powiedziała, że właśnie, że y, słuchajcie, to, co odchodzi do przeszłości, to właśnie coś, i to mówię, to nie musi być osoba, to nie musi być wasz związek, wasza relacja. Podchodźcie do tego bardzo intuicyjnie, tak? Ale odchodzi do przeszłości sytuacja, czy, czy no mówię, tutaj coś, co, co nie było zgodne z wami, co być może was kontrolowało, tak? Co zabierało wam wolność, co, okej, dawało to i znowu pozorne poczucie bezpieczeństwa, ale tym, tym samym zabierało wam wiele innych rzeczy ważniejszych, potrzebnych do tego, żebyście czuły, czuli się spełnione, spełnieni.
No i tutaj no, mogłabym różne scenariusze przedstawiać, bo to może być jakiś romans, który odchodzi do przeszłości. Jeżeli, szczególnie jeżeli no, byłyście, byliście w takiej sytuacji, że tu, tak jak powiedziałam, były te osoby, są te osoby trzecie, to może być nawet, słuchajcie, taka sytuacja, że zostanie zakończona jakaś współpraca. Ale to, to wszystko dzieje się na Waszą korzyść. Pamiętajcie, że to wszystko Wam sprzyja. Być może nawet sami, same zamanifestowałyście e, pewne rzeczy w swoim życiu i chociaż e, no, nie zawsze chcemy, żeby to wszystko tak się wydarzyło, tak się działo, nie zawsze jesteśmy na to gotowe, gotowi mentalnie, e, ale tutaj przed Wami to, co najlepsze jest do osiągnięcia, to to, że otwierają się przed Wami zupełnie nowe możliwości. Więc nadchodzi czas, um, abyście jasno określili, określiły, co pragniecie teraz w kolejnym etapie zamanifestować. Co Was tak naprawdę pobudzi do życia, co Was zainspiruje. Jakim życiem chcecie żyć? Co chcecie stworzyć? I skoncentrujcie się na tym wszystkim. Spiszcie sobie, jak to życie, tak, ma wyglądać, tak jakby to już było w tej rzeczywistości, w czasie teraźniejszym. I no mówię, no idą zmiany do Waszego życia, bo ta karta mówi o tym, że, że ten czas będzie obfitował w niesamowite możliwości, które mogą naprawdę otworzyć nowe drzwi w każdej dziedzinie Waszego życia. Czy to jeżeli chodzi o miłość, tak? No na miłość, no tutaj pokazane jest, że warto na to poczekać. Być może chodzi o właśnie coś, co chcecie osiągnąć. Być może teraz to jest czas bardziej na tym, żeby się skupić na sobie, um, dać sobie tą miłość, tą akceptację. Bo wiecie, to też nie chodzi o to, że teraz wszyscy będziecie się rozstawać, kończyć związki, tak? Bo mówię, Wy możecie być w, w całkiem dobrej relacji i, i wówczas no, no to nie jest przekaz dla Was, tak? Oczywiście tu mogą się pojawić jakieś takie zgrzyty. Mm. Szczególnie właśnie, jeżeli Wy czegoś bardzo pragniecie, a cały czas pewne sprawy, pewne kwestie nie idą po Waszej myśli. I to może być czas taki wymagający, że, e, że pojawią się wątpliwości, tak?
Gdzie w końcu to jest, co, czego ja chcę? Gdzie jest ten nowy początek? Być może mm, będziecie czuły albo czuli w tym miesiącu, że ten partner trochę się izoluje, że ten partner nie jest taki uważny na Was, na Wasze uczucia, tak? Ale wówczas ja bym powiedziała, że to jest przejściowe. Skupcie się na sobie i tutaj dajcie sobie więcej przestrzeni, więcej luzu, a na dobre Wam to wyjdzie. I to nie, to nie znaczy, że nie należy rozmawiać o problemie, problemach, tak? Bo komunikacja to podstawa, ale chodzi o to, żeby nie wywierać jakiejś takiej presji. I właśnie, jeżeli odpuścicie, to zaczną dziać się cuda. Jeżeli naprawdę odpuścicie i skupicie się na sobie. Mm. Co jeszcze? A, i w kwestiach zawodowych. No tutaj niektórzy z Was, być może jedna, dwie osoby, ale jest tu, um, tak jakby przychodzi jakaś oferta do Was. I ta oferta może dotyczyć nawet jakiegoś wyjazdu, um, jakiejś takiej delegacji, współpracy z kimś. E, także na, na korzyść może to, to również Wam, Wam wyjść. W każdym razie, jeżeli faktycznie mówię do osób, które tu mm, albo stra- znaczy stracą, straciły pracę, albo tu szukacie nowego zajęcia, e, to również w tym miesiącu może pojawić się nowa, nowa opcja, tak? Jak najbardziej. Tylko bądźcie skoncentrowani, skoncentrowane na tym, co chcecie osiągnąć. Pamiętajcie, macie nieograniczone możliwości. Nie należy w tym czasie, ani w ogóle poddawać się, tak? Poddawać się tym wątpliwościom, tym negatywnym myślom. To wszystko minie. Pamiętajcie, że większość tych myśli, tych obaw, tych lęków, które mogą pojawić się właśnie w maju, one nie będą miały mm, w związku z rzeczywistością, tak? Tylko to raczej coś, no taki chochlik umysłu, tak? Który będzie próbował Was być może w jakiś sposób odciągnąć od, od tego, czego naprawdę pragniecie. Bo po co coś zmieniać, tak? Dobrze jest jak jest. Zostańmy w tej strefie pozornego komfortu. Yy. Najważniejsze pytanie to jest to, czy Wy w tym wszystkim się odnajdujecie, czy Wy jesteście szczęśliwe, szczęśliwi. Czy Wy działacie w zgodzie ze sobą, czy jesteście e, autentyczne w tym wszystkim.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o jakieś osoby z przeszłości i tak dalej, hmm, to sama nie wiem, czy to jest ten czas, że, że tu faktycznie ktoś, no nie chce, nie chce Wam robić nadziei i tak dalej. Hmm, raczej nie czuję, żeby tu powracał ktoś z przeszłości. Mam wrażenie, że pewne tematy należy zakończyć i bardzo możliwe, że uda Wam się te tematy zakończyć, yy, uda Wam się odciąć, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłyście, właśnie w maju. I wówczas yy, niekoniecznie od razu pojawi się ktoś nowy na horyzoncie, tak? Warto na to poczekać, ale ta osoba pojawi się odpowiednia, w odpowiednim czasie. Bo mam wrażenie, że tam, jeżeli no macie kogoś szczególnego na myśli, to no, tak jakby tam nie było szans, nie było szansy na jakąś taką y, zrównoważoną, harmonijną relację. Tak. Także tak to wygląda. <clears throat> No. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.